Powitajcie, moi drodzy, z tej strony Jonson, a to jest kolejny odcinek z Flaszków i Chwały. Jak zauważyliście pewnie, tak, w ostatnim odcinku nie przeszedłem tej ostatniej mapy, ale chyba damy sobie spokój, ponieważ jest ona chyba zbyt trudna. Dlatego weźmiemy coś lepszego. W sensie nie tak trudnego, bo nie, broń Boże, nie, nie, nie. Weźmiemy Cannons on Mine. No i jestem ciekaw, jak to wygląda. Trudny wybór. Bardzo. Nie. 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 Tak. Nasza żywa tarcza. Co to było? To się zaczynam powoli bać. Czy to było działo? Słychać, że to armata chyba. Ta muzyka. Jest zbyt spokojna na to, co się będzie chyba za chwilę działo, ale spokojnie. Na razie jeszcze nic się nie dzieje, ja jestem obrońcą spokoju. Level nie wygląda na jakiś trudny, ale Earl chyba dzisiaj dużo wypił. Jezu! Dobra, nie, działka. To są moździerze przypadkiem? Czy krwawie? To ja. Jedziemy! Wow. Chyba to działo nawet sobie zdało sprawę, że ja przeleciałem. Już koniec? Nie no, na dobry początek takie levele to ja rozumiem. Pyk. Który jestem? Jak zwykle. Zaszczytne piąte miejsce. Albo szóste. Albo jeszcze dalej. Jedno jest pewne. Na pewno nie na podium. A my tymczasem mamy Jak jest taka muzyka, to to nie wróży nic dobrego. Jak są spadki FPS-ów, to też co? Czy to jest? Ui. Nie, nie jest tak źle. To jest za łatwo. What? Nie chwal dnia przed zachodem słońca. Nigdy. Ale muzyka jest piękna. Ciekaw jestem, Pegas, czy byś był w stanie to zagrać. Hehe. W ogóle chcę wam bardzo podziękować. Chcę wam bardzo podziękować za 24 suby, które zasiliły mój kanał. Jeżeli jesteście chętni na następne odcineczki z jakichś fajnych gier, dajcie znać. Może dobijemy do 30? Tymczasem jednak skupmy się na poziomie. Ty bardzo jesteś skoczny. Wow. Jedziemy. Uuu. No i pięknie, no. Myślę, że gdybym nie gadał, wylądowałbym teraz na dole jako posmak dla strzał. Ui. Dobra. Ocenimy sytuację. Tylko kusza. Czasami jedna kusza to jest aż kusza. Ale w tym przypadku to jest checkpoint tutaj. Ło! Ło! Lecimy, lecimy, lecimy! No lecimy pięknie. Wow, pozostało zapytanie. Czy da mi radę? Damy radę? Nie! Uhu! Uhuhu. No to było, muszę przyznać, chyba skillowe. Like za tą akcję. Like. Like za amputację. Następny poziom. Szykuje się Małysz. Znowu nasz duet. Bo dzieci raczej nie będą chciały brać w tym udziału. Tutaj mamy już jedno, które przymusowo jest, że do tego po drodze tak czy siak jedno jest pewne. Musimy zabawić się w Małysza. A zatem w stronę słońca! I nie trafię. Małysz też się starał wiele razy. Kto powiedział, że jemu to wyszło za pierwszym razem? Takie bycie gwiazdą i w ogóle. Czasem za dużo gadam. I znowu w stronę słońca. Tym razem będzie pięknie. Będzie prosto. Brawo! Mamy mundial. Wow! Nie! Był tam checkpoint. Bawimy się w asasyna.
Co to było? Ta ziemia to morderca. Ale jak na razie levele są całkiem spoko. Opłacało się. O, dobra. Damy radę. Troszeczkę siniaków. Wystrzeliliśmy z takiej odległości, to tylko siniaki są na pewno. Nikomu nic się nie stało, może tamto dziecko, ale kto by się tam przejmował, chłopcy tam. Gdyby to była dziewczynka, to może. Ta muzyka. Meat Grinder. Coś związanego z mięsem. Nie, bo to by było bardzo złe. Myślę, że słuchaj, ten duet też nie jest gorszy, jeżeli chodzi o poprawność jakąkolwiek. Chociażby dlatego. A zatem to jest trening dla weterana wojennego, tak? Hu, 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 hu! No to dzisiaj mam te odgłosy. Te odgłosy. Następne. Raz, przyjmuj. No dobra, jeszcze ma co się martwić. Dzisiaj jestem naprawdę oazą spokoju w tej grze, muszę przyznać. Choć jednak wiem, że w tej chwili przypuszczam, że... <laughs> Co? Co tu się odwala? Można wiedzieć. Bez nogi, ale szczęśliwi. Ale niestety w Polsce zasiłku dla niepełnosprawnych pewno nie dostaniesz. Nie w tym czasie. Następny poziom. I to jest już coś związanego z Earlem. Aha. Piękna polana. Ptaszki ćwierkają. Earlowi wypadła broń. Bo po co komu broń w takim pięknym miejscu? Dlaczego ciebie zawsze znosiło mnie? To zastanawia. Da, jeszcze dalej. Jeszcze dalej. Już mi na górę wyłaź tu. No. O nie, beczki ja zostawię. Beczki ja szczędzę. No powiem tak, Earl.
Jako klasyczny Rosjanin sprawowałbyś się bardzo nieźle w roli szpiega w rosyjskim wywiadzie. Z takimi sztuczkami, no to po alkoholu każdy Rusek by ciebie poznał. A mi już odpadł przód. <laughs> Mam nadzieję, że nie będziesz zły. Déjà vu. Wow, nawet fajnie zakręcasz. Czy to są ślady w powietrzu robione? Tak. Ewidentnie. Hamowanie w powietrzu. Poziom hard. Idziemy dalej. Yo. I teraz wszelka prędkość. Janek, Janek, ty idioto. Damy radę? Opolały. Ale szczęśliwy. Będzie to chyba przedostatni poziom. Trzeba coś sobie zostawić na następne <laughs> odcinki. <laughs> Oczywiście wiem, że są też mapy społeczności, do których oczywiście was bardzo zachęcam. Spoko country. Jedziemy. Huhu! Dobra. Aha, czyli że ja mam rozwalać komuś szyby? O, Steam Big Picture. Fajnie. Jedziemy. Wow! To musiało boleć. Tam między nogami. Tam, o. Tam, o. Musiało ciebie tak to mocno zaboleć. Po takim skoku nie wiem, czy tam cokolwiek ci zostało. <laughs> Ciekawy jestem. Fajnie rozwalony ekran. Bardzo, bardzo, bardzo normalnie, wiesz. Naprawdę, no, jak się rozwali ekran, to naprawdę tylko taka powstaje plama, no. Wiedziałem, że te beczki spiskują przeciwko mnie. Ten dom też spiskował. Ewidentnie. Polecisz sobie troszeczkę, kolego. To jest odcinek przewidziany jest tytułowo dla Earla. Wow. Wow. Ale strasznie ten quad jest niesterowny. Mega go znosi. Albo w lewo, albo w prawo, ale nigdy do przodu nie pojedzie. Nie, po prostu nigdy. Wierzcie mi na słowo. Tutaj jest wjazd, piękny. W ogóle kto buduje...
Jego prędkość w porównaniu z jego sterownością to jest istne gówno. Ten quad jest jakoś upgrade'owany? Dobra, już może zostawimy jej ten komputer. Fotele mogę już ci rozwalić. Żyj sobie dalej, kobieto. Nie będę przecież ci życia psuł. Huhu. No widzę, Earl, że coś mi to przypomina. Tylko że to nie było BMW, tylko quad. To nie jest BMW, tylko to jest quad, ale tak to mi coś bardzo przypomina. Dajcie znać w komentarzu co. Podpowiedź, że to jest coś związanego z Seicento. Wow. Huhu. Ła. Dobra. I myślę, że polecimy. Bęk. Huhu, ostro poleciał. Dobra. Pierwszy checkpoint. Udało się. Co nas czeka następnym razem? Jakaś inna droga. A, to chyba błoto jest. Przynajmniej coś błoto podobnego. No, to łatwe było. Piąty jestem. Nadal. Zaszczytne miejsce. No i co tutaj mamy? Aha, dobra. No nie wiem, w ruchomy cel to chyba łatwo trafić, co? To już raczej chyba taki problem nie jest. Już dajcie mu żyć, no. Już dajcie mu umrzeć, jak już go zabiliście prawie to... No bo wiecie, dajcie mu jeszcze trochę żyć. I wum! Wow, walnął mnie nawet ostro. Skubaniec. Ła. Ewidentnie kule moździerzowe za mną nie przepadają. A teraz mamy skupienie. Boom. Udało się. Wow, wow, nie, tak. Okej. Na razie.
Mistrz driftu. Earl to jest mistrz driftu. Jakim trzeba być alkoholikiem, żeby tak driftować? Ej, ale to było chamskie. Naprawdę. To ostatni chyba będzie poziom. A... Nie! Nie! Udało się. Cóż, moi drodzy, to chyba byłoby dzisiaj na tyle. Ale spokojnie. To nie jest koniec naszych przygód związanych z Earlem i jego zaczepistym w kosmos quadem. Nie, wcale nie jest to koniec. Earl się bowiem z wami żegna miną, jakby srał, a nie mógł. A ja też się z wami żegnam. Do zobaczenia. Mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Zostawcie łapeczkę w górę i w komentarzach. I w komentarzach, jeżeli macie swoje mapki, zostawcie ich nazwy. A ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć.